Każda osoba, która chce zadbać o zdrowie swoje i swojej rodziny, na pewno zastanawia się, jaką wodę pić. Na rynku mamy mnóstwo możliwości w wyborze tej właściwej. Producenci prześcigają się w pomysłach wzbogacania i mineralizowania swoich wód, a firmy produkujące filtry do wody stosują coraz ciekawsze technologie. Czym kierować się w wyborze wody? Jak woda wpływa na nasz organizm? Jaką wodę wybrać w trakcie ciąży i dla dzieci? Na te pytania postara się odpowiedzieć Eliza z portalu mama zdrowie kropka p l. Witamy Cię, Elizo. Dlaczego nawadnianie organizmu jest tak ważne?
Woda w organizmie dorosłego człowieka stanowi około sześćdziesiąt procent jego masy ciała i pełni wiele ważnych i fizjologicznych, i biologicznych funkcji. Dla zdrowia i dobrego samopoczucia powinniśmy regularnie się nawadniać, ponieważ organizm człowieka nie jest w stanie magazynować większych ilości wody. Niedostateczna ilość płynów może doprowadzić do odwodnienia organizmu. Pierwsze objawy mogą pojawić się już przy nieznacznej utracie płynów, powyżej jednego procenta. Możemy wtedy zauważyć uczucie zmęczenia, obniżenie koncentracji, osłabiony apetyt czy pogorszoną termoregulację. Latem, podczas podwyższonej temperatury otoczenia, poważne odwodnienie może grozić udarem cieplnym, a długotrwałe odwodnienie może prowadzić do zaburzenia ze strony układu krążenia, zakłócenia pracy serca, zmiany ciśnienia krwi i wielu innych. Dzieci są szczególnie wrażliwe na niedobór płynów. Dzienna utrata wody może stanowić nawet piętnaście procent ich całkowitej masy ciała. Skutki odwodnienia mogą być znacznie bardziej poważne u dzieci niż u dorosłych. Odwodnienie u dzieci najczęściej rozwija się w wyniku biegunki, wymiotów czy zapalenia żołądka i jelit. Wtedy zapotrzebowanie na wodę organizmu zwiększa się. Niezwykle istotne w tym okresie jest systematyczne podawanie dzieciom wody małymi porcjami lub innych płynów, elektrolitów, zgodnie z zaleceniami lekarza.
Jak nie dopuścić do odwodnienia?
Najważniejsze jest to, żeby pić wodę regularnie, a nie tylko wtedy, kiedy odczuwamy pragnienie. Nasz organizm nie ma opcji magazynowania dużej ilości wody na zapas. Musimy ją stale dostarczać i pamiętać, by po nią sięgać jak najczęściej w ciągu dnia. Najlepiej jest pić często niewielkie ilości wody, ponieważ woda nie wchłania się od razu. Ważne, by nauczyć dzieci od najmłodszych lat, że pijemy wodę. W ten sposób kształtujemy prawidłowe, zdrowe nawyki żywieniowe. Woda powinna być zawsze w zasięgu wzroku dziecka, żeby mogło w każdej chwili po nią sięgnąć lub zakomunikować, że chce się napić. Najlepiej podawać dziecku wodę do picia bez cukru, bez dodatków smakowych, naturalną. Jeżeli dziecko nie chce pić wody, można dodać do niej naturalnych soków.
Warto pochwalić dziecko, że pije wodę, że sygnalizuje, że chce się napić wody.
Ile wody powinniśmy wypijać dziennie?
To, ile litrów wody potrzebujemy, zależy od płci, wieku, codziennej aktywności fizycznej, ilości spożywanych posiłków, a także chorób, z jakimi się zmagamy. Jednak wielu dietetyków zgodnie twierdzi, że każdy powinien wypijać około dwa i pół litra wody dziennie. Oprócz wody powinniśmy wypijać mleko i napoje mleczne, soki owocowe i warzywne. Należy unikać do, dosładzanych i gazowanych napojów. Kobiety w ciąży powinny wypijać więcej wody. Picie wody wpływa na prawidłowe nawodnienie organizmu matki i organizmu rozwijającego się dziecka. Poza tym pozytywnie wpływa również na kobietę. Odpowiednie nawodnienie w tym okresie sprzyja redukcji dolegliwości związanych z ciążą, takich jak nudności czy wymioty. Kobiety w okresie ciąży powinny spożywać wodę w ciągu całego dnia, w małych porcjach, stopniowo uzupełniając jej niedobór.
Jaką wodę należy podawać dzieciom do picia?
Do ukończenia pierwszego roku życia dzieci powinny pić wodę przegotowaną. Takie są zalecenia lekarzy i Instytutu Matki i Dziecka. Po ukończeniu pierwszego roku życia woda podawana dzieciom powinna być przede wszystkim bezpieczna i czysta, bez zawartości chloru czy metali ciężkich. Używając wody butelkowanej musimy pamiętać, że taka woda ma swój okres ważności. Po otwarciu butelki wodę należy spożyć w ciągu dwunastu godzin, a przechowywaną w lodówce w ciągu czterdziestu ośmiu godzin. Dzieci powinny pić wodę o temperaturze pokojowej. Biorąc pod uwagę obecną sytuację, w której jesteśmy, wybierając się do sklepu rzadziej skupiamy się na najpotrzebniejszych produktach, nie chcemy zawalać koszyka zgrzewką wody. Najlepszym pomysłem jest zaopatrzyć się w dzbanek filtrujący bądź w system podzlewowy oczyszczający wodę. Dzięki temu możemy mieć zawsze czystą i świeżą wodę pod ręką, móc ją przelewać do wielorazowych butelek czy bidonów i zabrać ze sobą na spacer. Na rynku dostępne są wkłady wymienne do dzbanków filtrujących ze specjalnym dodatkowym składnikiem Aqualen, który znacznie podwyższa jakość filtrowania i dodatkowo uzdatnia wodę, wyłapując żelazo, chlor, metale ciężkie i inne zanieczyszczenia. Są to wkłady firmy Aquaphor, mają pozytywną opinię Instytutu Matki i Dziecka oraz Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego P Z H. Co świadczy o tym, że woda przefiltrowana przez ten filtr będzie bezpieczna również dla dzieci. Filtrując wodę, nie tylko ułatwiamy sobie życie, ale również chronimy planetę od niepotrzebnego plastiku.
Czy dzieci mogą pić wodę z kranu?
Powszechnie wiadomo, że kranówka jest bezpieczna. Woda wychodząca z wodociągów jest przebadana i uzdatniona do spożycia. Jednak droga, jaką przechodzi płynąc do naszych domów, niekoniecznie sprzyja jej jakości. Chcąc mieć czystą i bezpieczną wodę prosto z kranu, warto zaopatrzyć się w system podzlewowy z oddzielnym kranem do czystej wody. Posiadam taki system w swoim domu, również od Aquaphor, i sprawdza się doskonale. Dzieci same nalewają sobie czystą wodę z dodatkowego kranu i wiedzą, że już tylko z niego mogą korzystać. Firma Aquaphor ma duży wybór filtrów podzlewowych zajmujących niewiele miejsca. Co ciekawe, niektóre systemy pozwalają usunąć z wody nawet bakterie i wirusy, a przy tym dodatkowo mineralizują wodę.
A dzieci szkolne czy nastolatki? Jak woda wpływa na ich rozwój?
To bardzo ważne pytanie. Odpowiednia ilość wody w organizmie ułatwia dziecku koncentrację i naukę. Ubytek zaledwie dwóch procent wody znacznie zmniejsza zdolność koncentracji. Należy o tym pamiętać i pilnować, by dzieci w wieku szkolnym wypijały zalecane około dwa litry wody dziennie. Woda w odróżnieniu od większości soków dostępnych w sklepach nie zawiera sztucznych barwników, konserwantów ani aromatów. Co najważniejsze, nie ma też w swoim składzie cukru będącego pożywką dla bakterii powodujących próchnicę zębów. Naturalna woda idealnie gasi pragnienie, a dobrze nawodniony organizm dziecka sprawnie wydziela na zewnątrz toksyny, dobrze radząc sobie z bakteriami czy wirusami. Pijcie wodę.